Grupa teatralna Feniks, działająca przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim, zakończyła serię pokazów swojej najnowszej sztuki. Tym razem jest to bajka Pchła Szachrajka Jana Brzechwy. Zapraszamy na pierwszą część spektaklu.
Chcecie bajki?
Chcecie bajki? Chcecie bajki? Tak! Oto bajka! Była sobie pchła szachrajka!
Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego urodu
mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa.
Jak pchła owa, proszę państwa!
Miała domek na przedmieściu, po ojczynie czy po teściu.
Dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg.
Więc salonik i sypialnię i jadalnię naturalnie.
Gabinecik i korytarz.
O cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć zazdrości.
Miała bryczkę dwa kucyki,
dojną krowę z Ameryki,
za kudłacza owce kurę
oraz koty szaromurę.
Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy.
Konik polny pchle szachrajce co dzień grał na bałałajce.
Jednym słowem miała życie
ułożone znakomicie.
Pchła szachrajka rzekła.
Czasem pchełki zagrać w klubie.
Więc ubrana jak z igiełki pojechała zagrać w pchełki.
A ulicą jedzie bryczka. Pchła w niej siedzi jak księżniczka, jedzie pełna animuszu.
W żakieciku z pluszu, z żółtym piórkiem w kapeluszu, w modrych butach atlasowych, w rękawiczkach purpurowych.
W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób!
Przecisnąć się nie sposób! Pchła krzyknęła!
Dajcie drogę! Jestem mała, przejść nie mogę!
Tłum rozstąpił się. Ona przeszła środkiem niewzruszona.
Już do stołu mknie czym prędzej i wyjmuje stos pieniędzy.
Postawiłabym trzy grosze.
Ile?
Trzy grosze. Na zielone.
Bardzo proszę.
Pchełki skaczą jak szalone. Tu niebieskie!
Tam czerwone!
To wygrana!
Tam przegrana!
Na zielone, proszę
Pchła szachrajka była mała, między pchełki się wmieszała i po stole sama skacze.
Cóż to znaczy?
Myślą gracze.
Którąkolwiek spojrzeć stronę, wygrywają wciąż zielone!
Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali i z wygraną swą do domu pojechała po kryjomu. Pomyślała.
Po tej próbie nie pokażę się już w klubie.
Taki dała więc telegram.
Pchełki z wami więcej nie gram.
Pchełki z wami więcej nie gram?
Pchełki z wami więcej nie gram.
Pchełki z wami więcej nie gram!
Pchełki z wami więcej nie gram.
Pchełki z wami więcej nie gram!
Pchle! Zachciało się!
Breweri!
Breweri! Poszła więc do menażerii. Zo! Zo! Właśnie słoń! Po drodze dreptał! Pchłę mało nie rozdeptał! Patrzy!
A cóż to za zdziewełko? Co tu robisz, pani pchełko?
O, stuknęła parasolką!
Jestem pchłą, lecz przy tym Polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii.
Słoń pokręcił grzecznie trąbą i powiada.
Jestem Jombo, przyjechałem tu z Kolombo.
Rzecze na to pchła do słonia.
A ja jestem rodem z Błonia. Tam plantację mam wzorową. Sadzę na niej kość słoniową. Obok domu, dla kaprysu, trzymam stare sto tygrysów.
Oj!
Sto kangurów.
Oj!
Sto lampartów. Ze mną, panie, nie ma żartów.
Słoń pokręcił trąbą grzecznie.
Hmm, rzeczywiście niebezpiecznie.
Potem upadł na kolana i powiada.
Ukochana, takiej właśnie pragnie żony, Jombo, sługa uniżony.
Pchła usiadła mu na karku. Przejechałem się po parku. Wreszcie rzekła.
Drogi Jombo, imponujesz mi swą trąbą, ale tylko trąbą.
Haha. E.
Za czym możesz zostać mym trębaczem?
E.
Możesz zostać mym trębaczem? Możesz zostać mym trębaczem? Możesz zostać mym trębaczem.
Możesz zostać mym trębaczem. Możesz zostać mym trębaczem? Pchła szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki.
Purpurowe rękawiczki!
Pchły ciastkami zwykle gardzą. Nasza była bardzo.
Tartoletki, papatacze, mmm, ptysie, bezy i sękacze, rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami.
Wchodzi śmiało do cukierni. Pas kłaniają się odźwierni. Już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączkę ją całują.
Dzisiaj rurki z kremem zjem, mm. bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze trzydzieści. Stolik więcej nie pomieści.
Przy stoliku pchła zasiadła.
Wow!
Jedną rurkę z kremem zjadła, zostawiła pełną tacę.
Za tę jedną rurkę płacę.
Wstała, wyszła, od niechcenia powiedziała.
Do widzenia.
Do widzenia.
I mignęły tylko z bryczki.
Purpurowe rękawiczki.
Bardzo dziwią się kelnerzy.
Jak rozumieć to należy?
O trzydzieści rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć?
Nagle patrzą.
Co to?
Czemu?
W rurkach wcale nie ma kremu! Wszystkie puste!
Co za kwestia?
Zjadła cały krem ta bestia!
Tak się przyjął tym cukiernik, że przypalił cały piernik i zawołał.
Proszę mi tu kupić jutro flaszkę flintu, gdy znów przyjdzie pchła przeklęta.
Rurki z kremem popamięta! Rurki z kremem popamięta!
Rurki z kremem popamięta!
Rurki z kremem popamięta!
Rurki z kremem popamięta! Rurki z kremem popamięta!
Raz, któregoś dnia przy święcie urządziła pchła przyjęcie gości. Przyszło co niemiara.
Rabuś, komar, mucha stara. Przydreptały dwa pająki. Jedna osa, cztery pszczoły, motyl, trzmiel i bąk wesoły. Mole, mrówki oraz ważki.
I zaczęły się igraszki. Dwa uczone karaluchy roznosiły placek kruchy. Pestek maku, cukru garstki, a w szklaneczkach jak naparstki. Sok z czereśni, oranżadę i mrożoną czekoladę.
Czekoladę!
W pewnej chwili pchła powiada.
Jestem gościem bardzo rada i z największą przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom. Dajmy na to arię z Toski, lecz po włosku poznam włoski.
Zawołali goście, brawo!
Brawo!
Niech zaśpiewa, woła brawo!
Zaśpiewa, brawo!
Brawo! Wszyscy zatem jeść przestali. Jeść przestali. Pchła stanęła w końcu sali i z usteczek jej maleńkich popłynęły cudne dźwięki.
Pchła śpiewała niemal bosko. Komar bzyknął czule.
Toska!
Toska drobne swoje rączki zacisnęła jak dwa pączki. W rączki smutnie twarz wtuliła i tak śpiew swój zakończyła.
Co za głos!
Co za głos! Krzyknęli goście. Niech zaśpiewa jeszcze, proście! Jeszcze, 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 jeszcze. Pchła zgodziła się z łatwością i zaśpiewać miała gościom arię Halki, a tymczasem... A tymczasem zaśpiewała takim basem, że aż goście co siedzieli spadli z krzeseł i z foteli. Żuk podskoczył, zatkał uszy.
Przecież ona nas ogłuszy! Bujna!
Krzyknął prosto z mostu. Rzecz wydała się. Po prostu nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka samograjka, a karaluch w niej ukryty, jak na złość, pomylił płyty. Żuk powiedział tylko:
Żuka pchła szachrajka nie oszuka!
I zapalił dumnie fajkę, opuszczając pchłę szachrajkę.
Opuszczając
Opuszczając pchłę szachrajkę!
Opuszczając szachrajkę!
Opuszczając szachrajkę!